Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom gminy Turawa pragniemy złożyć serdeczne życzenia wesołych świąt.
Czarodziejskich chwil, uśmiechów, pyszności na stole i cudownych prezentów.
Niech przy wigilijnym stole nikt nie pozostanie samotny i opuszczony, a pomimo wielu problemów i ograniczeń związanych z epidemią, niech to będzie czas spędzony w atmosferze radości.
Świąt spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze, wypełnionych radością, miłością, niosących spokój i odpoczynek od codziennego biegu.
Bezpiecznych podróży!
Szczególnie wtedy, gdy w święta wracacie do domu.
Dbajcie o zdrowie swoje i waszych najbliższych.
Nie zapomnijcie też o wieczornym spacerze po całym dniu świętowania, bo zdrowe ciało to zdrowy duch. Niech nigdy nie braknie Wam chęci i zapału do pracy.
Nadchodzi czas, gdy milkną wszystkie spory, gdzie twarzy ludzie zmieniają się w uśmiech. Niech Wasze decyzje i marzenia będą przepełnione radością, entuzjazmem i swobodą. Każdego dnia odnajdujcie w sobie to, co najlepsze. Odnajdujcie w sobie same pozytywne cechy. Boże Narodzenie to czas cudów. Życzę Wam wiary, miłości i odwagi w dążeniu do wyznaczonych celów oraz szczęśliwego nowego roku.